Zabawa nazywa się koszulka wizytówka.
Mhm. Potrzebna nam jest koszulka, taka luźniejsza, żeby była w miarę uniwersalna w grupie. Tak, biała koszulka. Mhm.
Kolorowe, kolorowy papier w kształcie kółek, a może być też zwykły w kształcie kwadratów. Kolorowe pisaki, taśma dwustronna.
A, i taśma dwustronna. Mhm. Taśma dwustronna jest najlepsza, bo można, jest taka w miarę uniwersalna, że możemy przyczepiać. Na kartkach piszemy dobre rzeczy, tak? Dobre rzeczy na temat samego siebie, pozytywne cechy mm, siebie samego lub kogoś, dla kogo przygotowujemy tą koszulkę, zarówno te cechy zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Mhm. Coś dobrego, miłego. Nazywamy też tą koszulkę koszulką dobrego słowa, nie?
Miły na przykład.
Albo pozytywnych emocji. O, tak można też.
Jesteś miły, jesteś pomocny,
Hmm, tu już nam się pozapinało. I my już oczywiście zrobiliśmy taką koszulkę wcześniej. A, jeszcze coś tam już nie.
jesteś sympatyczny albo sympatyczna.
A tu też już jest. Jest troskliwy, punktualny, pomocny też napisałaś, widzisz?
O, teraz. Tak.
Kreatywny, cierpliwa i mądra. O, proszę, ktoś tu ładnie napisał. No i za pomocą taśmy dwustronnej przyklejamy to na koszulkę. E, I taką koszulkę możemy przygotować dla osoby, która y, ma spadek poczucia własnej wartości, gorszy dzień, lub też jako koszulkę urodzinową dla kogoś w grupie, w klasie, tak? Lub też dla samego siebie. Markerami na przykład można też popisać, nie? Żeby ta koszulka była trwała.
Możemy też powiedzieć rodzicom, żeby w domu zrobili taką koszulkę dla swojego dziecka i też właśnie wtedy można markerami.
Yy. Mhm.
I kiedy dziecko przychodzi, nie wiem, z gorszą oceną, czy faktycznie ma taki, taki gorszy dzień i rodzic widzi, że, to, że jest smutny, jest płaczliwy, to może mu taką koszulkę wtedy założyć i, i od razu ten dzień robi się lepszy.
Tak sobie tutaj poczytać, tak, poczytać. I, e, sami sobie chyba nie zdajemy sprawy, ile mamy pozytywnych cech. Takie poczytanie e, tego, co myślą o nas inni w takich ciepłych słowach na pewno dodaje odwagi i wzrasta nam poczucie własnej wartości. Także myślę, że warto spróbować.
Polecamy zabawę.